Będzie już na pewno skinek, to mi się podoba. Czy będziemy mieli jeszcze 8? Mamy 8! Mamy 8, moi drodzy, złoty skinek, jedna moc wasabi. Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda Sinego, mam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby odblokować sobie wszystkie sushi z mega bufetu. Tak jest, moi drodzy. Mój klan zdobył aż 20 sushi, jeszcze zostało 20 godzin, więc jest szansa, że tam podbijemy do jakichś 21, może 22. Ogólnie maksymalnie klan mógł zdobyć 28 sushi, ponieważ, moi drodzy, nie, 30 chyba sushi mogliśmy wbić maksymalnie, bo dostaliśmy 28 biletów, a mamy 30, o nie, no to dobra, 28, bo po 30, no nieważne, 28, moi drodzy, było maksymalnie, my zdobędziemy, no 21, może 22, zobaczymy, jak tu tam reszta osób jeszcze właśnie powydaje bilety, mi jeszcze samemu 5 zostało, więc zobaczymy, ale mamy 20, więc otwieramy, moi drodzy, ostatni odcinek z otwierania sushi wam się mega spodobał, oczywiście wtedy event się zaczął, bardzo dużo tych sushi otworzyłem, chyba tam, nie wiem, z 30 mniej więcej, no oczywiście teraz otworzymy 20, one się mogą zupgrade'ować, więc będzie mi się naliczyło więcej tutaj. Jest szansa, że dobiję te 150 po tym odcinku, zobaczymy, 42 brakuje, zobaczymy, jak się będą, moi drodzy, tutaj właśnie upgrade'ować i również, moi drodzy, możemy odblokować jakieś fajne moce wasabi, na przykład do Finksa chciałbym odblokować, albo skinki. Skina przede wszystkim chciałbym dropnąć tego kiełek Tanuki, więc mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku uda mi się to dropnąć. W komentarzach napiszcie, ile już macie skinów właśnie z tego update'u sushi. Jak widzicie, ja mam 5 na 7, zobaczymy, ile będzie pod koniec tego odcinka. Oglądajcie film do końca, zostawcie łapeczkę w górę, moi drodzy, bardzo jest to ważne. Zasubskrybujcie również kanał, żeby na bieżąco żadnego odcinka nie przegapić i wpadajcie na mój drugi kanał, czyli kanał Panów, bo tam są odcinki ze Squad Busters, moi drodzy, czyli z gierki Supercella, która ostatnio dostała bardzo mocny update'cik i jest dużo nowych zmian. Pierwszy sushi, no niestety nic ciekawego. Jeszcze później, moi drodzy, możemy się przełączyć na moje drugie konto i tam zobaczyć, czy klan również coś powbijał. Póki co mega lipa. Mamy, moi drodzy, 3, ale dostaliśmy szalenie ostrą moc i do kogo to będzie? Chciałbym do Poco. Szalenie ostrą do Poco bym chętnie przyjął. Do Stu jest dosyć słaba, więc niestety nic ciekawego. Czy się zupgrade'uje? Dalej się nie zupgrade'ował, więc troszeczkę słabo, moi drodzy, ale lecimy z kolejnym, lecimy z kolejnym. Dalej się nie upgrade'uje. No na razie giga słabe, moi drodzy, te sushi z klanu. Ja nie wiem, co się stało, ale no są jeszcze gorsze niż te, co <laughs> ostatnio kupowałem, bo tam się przynajmniej coś upgrade'owało. Dobra, udało się zupgrade'ować jednego, więc mam nadzieję, że jeszcze coś ciekawego tutaj się zupgrade'uje. Mamy 4, więc będzie już na pewno skinek. Będzie już na pewno skinek, to mi się podoba. Czy będziemy mieli jeszcze 8? Mamy 8! Mamy 8, moi drodzy, złoty skinek, jedna moc wasabi. Let's go, let's go, to mi się podoba. Jednak oddało, na początku dawało gorsze, ale teraz mamy o wiele lepsze. Piekielna moc, piekielna moc, czyli najlepsza, jaka może być, moi drodzy. Uwaga, uwaga, do kogo dostaniemy? Do Colette, kurczę, no ona jest średnia.
Ona jest naprawdę średnia, ta moc do Colette. No i za chwileczkę dostaniemy skinka. Są dwie możliwości. Albo będę miał skina, moi drodzy, do Kiełka, albo do Angelo. Uwaga, uwaga, jest skin do Kiełka, jest skin do Kiełka. Bardzo fajnie, mamy to. Kiełek Tanuki. Właśnie tego skina chciałem odblokować. No jest on po prostu przepiękny, więc mega się cieszę. Dla mnie już ten opening jest po prostu super, tak? Już dropnąłem to, co chciałem, moi drodzy. Co bym jeszcze chciał dropnąć? Szczerze, no tego drugiego skina, żeby już mieć wszystkie. Ale jak już nawet nic nie dropniemy dzisiaj, to ja już jestem zadowolony. Ja już jestem zadowolony, bo przynajmniej dostałem właśnie tego skinka, którego chciałem, bo mega mi się podoba, więc mega mnie to cieszy. I lecimy, moi drodzy, sobie jeszcze dalej oczywiście otwierać te sushi. Zobaczymy, co tu ciekawego jeszcze dropnie. Mam nadzieję, że właśnie coś jeszcze będziemy mieli. Dobra, podwoił się. Czy się jeszcze podwoi? Nie, niestety nie. Więc powolutku, powolutku do przodu. Zobaczymy, ile właśnie tych sushi będziemy mieli później. I możecie koniecznie dać znać w komentarzach, ile wy macie już uzbieranych sushi i czy wam się uda dobić do tych 200. Bo no wiem, że ciężko jest zdobywać, ciężko jest naprawdę zdobywać te sushi. Ja troszeczkę gemów wydałem, nawet nie troszeczkę, bo wydałem, moi drodzy, aż 600 na początku. Zresztą polecam sobie obczaić ten odcinek, jak ktoś z was nie widział, bo tam był mocny opening. Mamy tutaj szalenie ostrą moc do Franka. Nie najgorzej, nie najgorzej, moi drodzy. Dobra, znowu się podwaja, to mi się podoba. Czy się jeszcze raz podwoi? Niestety nie, ale mamy kolejną moc wasabi, więc fajnie. Szalenie ostra, kolejna szalenie ostra, moi drodzy. Co nam tutaj wyleci ciekawego? Szalenie ostra do B. Zadając obrażenia, B wypuszcza rozłoszczoną pszczołę. No moi drodzy, B jest bardzo fajna w grze Squad Busters. Naprawdę gierka przeszła bardzo dużo zmian, są darmowe nagrody, moi drodzy. No polecam sobie obczaić, kto z was kiedyś, moi drodzy, grał, no to powinien się zaskoczyć, jak ta gra teraz wygląda. A kto z was nigdy nie grał, to myślę, że wam się spodoba. Są postacie z Brawl Stars i tak dalej, i tak dalej, więc polecam wbijać, moi drodzy, na mój drugi kanał. Tam nagrywam odcinki właśnie z tej giereczki, więc wbijajcie. I mamy kolejne tutaj sushi, z których nic nie leci. Nie wiem, ile mi jeszcze tych sushi zostało, tak szczerze. Nie wiem, ile mi tych sushi zostało. Mamy kolejną jakąś moc piekielna. Kolejna piekielna moc, moi drodzy. Do kogo my tutaj dostaniemy tą piekielną moc? Mamy moc do Amber. Amber ma fajną moc piekielną. Amber ma fajną moc piekielną i otworzyłem już 20, <laughs> więc powiem wam, że dosyć szybko to poszło i mamy 138, więc brakuje nam 12 do, moi drodzy, 1000 kredytów, które no mi się doliczą oczywiście do sławy i niedługo będę już bijał alienowy fame, więc to jest dosyć spoko. Możemy sobie zobaczyć, moi drodzy, jak to jeszcze tutaj wygląda z tymi skinkami. No nie mamy tego jednego. Moce się prezentują następująco, brakuje mi ich 15 mocy, więc troszkę jeszcze brakuje. Ale jeszcze mamy 2 tygodnie. Jeszcze mamy 2 tygodnie. Jak wy oglądacie ten film, to chyba już się zaczęły te łowy na oni, łańcuch gratisów, weekend podwójnych punktów, moi drodzy, i potem jeszcze będzie ten czwarty. No ja na pewno zdobędę te, moi drodzy, 200. Myślę, że bez problemu, brakuje mi no troszeczkę ponad 60, więc raczej mi się uda właśnie to pozdobywać. Przełączmy się jeszcze na moje drugie konto i tam spróbujmy sobie również otworzyć te wszystkie sushi. Dobra, moi drodzy, musimy tutaj zagrać jeden meczyk na tym mega bufecie.
I go wygrać oczywiście, żeby móc odbierać te wszystkie sushi, więc zobaczymy, ile tutaj mój drugi klan napykał tych sushi. Kurczę, ja tu nie mam za bardzo tych upgrade'ów, więc nie wiem za bardzo, kogo wziąć. Hanka mam, ale mam go z pierwszym levelem, to nie jest <laughs> dobry pomysł, moi drodzy, żeby Hankiem z pierwszym levelem tutaj grać. Kruka mam też z pierwszym levelem, tu no niedobrze, niedobrze. Dobra, weźmy sobie, moi drodzy, kogo ja tam widziałem? Shelly, tik, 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 tik. Dobra, niech będzie tik. Tik ma nie najgorsze, bo on rzuca te bomby razy 3, te główki oczywiście, więc zobaczymy, może akurat uda się wygrać. Liczę na to, że mnie wykerują, moi drodzy, randomy. No, na moim drugim koncie no to za dużo nie gram. Głównie gram tutaj z widzami, więc jak ktoś z was chce ze mną pograć, to zapraszam na live'iki. Jest szansa właśnie ze mną zagrać jakieś giereczki, możecie sobie powbijać jakieś pucharki, więc bardziej tutaj widzom pomagam właśnie coś grać. Niedługo może też będę z wami grał rankedy, jak ktoś będzie chciał, więc zobaczymy. Polecam właśnie wpadać na streamki, moi drodzy. Dobra, zbieramy sobie to oczywiście. Czy uda nam się porobić tego ziomala? No i niestety nam się nie udało. Dobra, czy ja go teraz jeszcze, moi drodzy, tutaj obiję? Coś tam go obiłem, ale no niestety ciężko będzie go porobić. Dobra, nie najgorzej to wyszło, tak szczerze, nie najgorzej. Mamy na razie więcej, więc jest fajnie. Jest, moi drodzy, dosyć spoko. Niestety nas porobił Leon, no ciężko, no Leon to ciężko będzie. Edgar coś tam zbiera. Mamy już porówno mniej więcej, więc no troszeczkę nadgonili przeciwnicy. Dosyć sporo, moi drodzy, tutaj powbijali właśnie tego. No jeszcze tutaj Edgar coś tam zebrał, dobra, no oni już mają 25, no może być lekka lipa. No musimy na tym bufecie, moi drodzy, wykarować, ale no ja tutaj nie mam za bardzo ani tych mocy wasabi, <laughs> ani nie mam leveli, ani nie mam niczego. Więc to jest trochę problematyczne, ale może akurat się uda, niech oni tutaj zbierają te punkty, 24, 33, szansa oczywiście jeszcze jest. Rzućmy sobie to i tu jest bardzo dużo tego, tu jest naprawdę bardzo dużo tych, moi drodzy, punktów, ale nie mogę ich zebrać, nie mogę ich zebrać, bo te bociki mnie po prostu klepią. No jest 45 do 32, no to tu już będzie ciężko. Tu już będzie naprawdę ciężko, bo oni po prostu zdominowali tego mida. No szkoda, że nam się nie wybrał jakiś inny tryb, jakiś zwykły tryb jakby nam się wybrał, to myślę, żeby nam lepiej poszło, więc lecę zagrać jeszcze jedną giereczkę i widzimy się, jak już będę mógł otwierać wszystkie sushi. No powiem wam, moi drodzy, że naprawdę <laughs> może być ciężko to zebrać, bo ja tutaj dosłownie zrobiłem takie oro, że nigdy chyba tyle ultów nie rzuciłem. 9-5 staty, 121 tysięcy damage'a, a no moi teammateci no trochę zaspali, nie? Trochę zaspali, więc zobaczymy remis, moi drodzy. No mam nadzieję, że zaraz zrobię tego wina. Wreszcie udało się wygrać, moi drodzy, mam tutaj jakiegoś dropa i zobaczmy, jak to wygląda. 12 sushi mamy, 12 sushi, moi drodzy, mamy właśnie w drugim klanie, więc również sobie te 12 sushi otworzymy, zobaczymy, co tutaj nam wyleci. Więc lecimy z openingiem szalenie ostra moc, moi drodzy, szalenie ostra moc. No to powiem wam, że dzisiejszy opening jest jeszcze większy niż, moi drodzy, ten odcinek, który był ostatnio, wydaje mi się. Jeszcze więcej chyba otworzymy tych sushi, tak szczerze. Mamy tutaj kredyciki do Amber, więc nie najgorzej. Mamy kolejne sushi z kolejną jakąś mocą. Jest moc ostra. Tutaj oczywiście nie mam aż tyle mocy co na głównym koncie, no bo nie gram tyle co na głównym koncie, myślę, że jest to, moi drodzy, dosyć logiczne. Zobaczymy, co wleci z kolejnego, znowu jakaś moc, moi drodzy, fajnie jakby wleciał jakiś skin. Fajnie jakby wleciał jakiś skin, moc ostra, do kogo będzie tym razem? Do Meeple. Meeple, która strzela potrójnie, nie jest to aż takie złe. Następnie dwie moce, moi drodzy, moc ostra do zobaczymy kogo. Te ostre wydaje mi się, że już większość z was raczej ma prawie wszystkie, jak oczywiście gracie na swoim głównym koncie aktywnie. I mamy piekielną. Piekielna to jest naprawdę fajna sprawa i mamy do Rico. Ok, czyli tak jak na głównym koncie. Na głównym koncie też mam do Rico. Dobra, coś tam się, moi drodzy, dwoi powoli. Znowu dostaliśmy dwie moce. Jest super ostra. Co nam tutaj wyleci ciekawego z super ostrej? Mamy do Berego, ok, i następnie znowu piekielna, ej, mocne dropy, naprawdę mocne dropy, moi drodzy, mamy tutaj. Mamy do Fanga, Fang, kopniaki super ataku mają z nożem, ok, nic ciekawego tak szczerze chyba do Fanga. No, następnie, moi drodzy, tutaj zobaczymy, do kogo mamy, do, uwaga, uwaga, super ostra do Oli. Nie, nie zgadłem niestety, do El Primo, ok, El Primo ma nie najgorsze, następnie kolejna moc, ale ja dropię te moce, powiem wam, wszystkie chyba wydropię na tym koncie, zaraz będę miał więcej niż na głównym koncie. Kolejna ostra do Tary, do Tary kolejna ostra, to jest chyba jakiś jeden z ostatnich już chyba, ale tutaj gorsze dropy, tutaj naprawdę gorsze dropy, na głównym koncie miałem naprawdę ciekawsze rzeczy, tam skinek dropnął, podwoił się aż do 8, a tutaj lipa, moi drodzy, tutaj lipa, nawet 4 nie mieliśmy ani razu, więc troszeczkę pech, troszeczkę pech na tym koncie. No i znowu ostre wasabi do, uwaga, uwaga, do Broka. Do Broka nam tutaj wyleciało. I jeszcze mamy jakieś sushi. Dobra, ej, tych sushi naprawdę sporo tutaj udało się uzbierać. Jeszcze jakieś, jeszcze jakieś, moi drodzy. Jeszcze się dwoi, jeszcze się, moi drodzy, tutaj dwoi. Jeszcze mamy super ostrą moc do, zobaczymy kogo. Mamy super ostrą moc do, moi drodzy, tutaj baza i piekielna, kolejna, ej, dużo piekielnych, ja tu tyle piekielnych dropnąłem do Surge'a, czyli tak jak na głównym koncie. Ej, powiem wam, że ja mam chyba więcej piekielnych tutaj niż na głównym koncie. Co jest grane? Mam 3 piekielne. 3 piekielne, a mogę dropnąć 4, bo do tych postaci, których nie mam, to nie mogę dropnąć te mocy. No powiem wam, że jest grubo, jest naprawdę grubo, a jeżeli chodzi o skinki, no to mam tutaj 2, więc kto ogląda streamki, to jest raczej na bieżąco i mamy prawie 25 gemów do odebrania. No na tym koncie, tak jak mówię, za dużo nie gram, jedynie na streamie z widzami, więc tak by to wyglądało, moi drodzy. Jeszcze możemy sobie tutaj odebrać star dropika, zobaczymy, może z niego coś ciekawego wyleci. Niestety rzadki, więc nic szczególnego nie dostaliśmy. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, wbijajcie na kanał Pandaoff i wpadajcie na mojego Instagrama. Trzymajcie się, cześć!